Kwiecień plecień, co przeplata, trochę zimy, trochę Donata. What's up, frajerzy, mam ważny komunikat. Ja, Donat, poprowadzę dzisiejszy odcinek, dzisiejszą muzyczną środę. Jedziemy! Pączek mi powiedział, że pod ostatnim odcinkiem pisaliście, jakie piosenki wam siedziały po głowie i nie dawały wam spokoju, no to zobaczmy, co to było. Pani Grażynko, proszę włączyć prompter, bo... Dobrze. Ellie Goulding, Love Me Like You Do, napisał jeden z użytkowników. To dopiero jest piosenka na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Tekst Love me like you do, love me like you do, lolo love me like you do, touch me, y, touch me like you do, touch me like you do. I się śmieją z nas raperów, że jesteśmy pseudopoetami. Sztos i jeszcze raz sztos. Ale muszę przyznać, że Ellie Goulding, która siedzi w tym popie, ma jednak coś do pokazania. Tak! Zdziwiony? Obejrzyj sobie jej akustyczną wersję Lights. Ma kurczę kawał dobrego głosu. Albo zobacz sobie cover Tfu Hoziera. Take Me to Church. Carla Jepsen mi się przypomniała, jak już jesteśmy przy takich klimatach. I really, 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 really like you. I Tom Hanks nie wiadomo skąd się tam wziął. Spadł z kosmosu chyba.
Yeah, I really, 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 really like you. I want you, do you want me, do you want me to?
Aaaa! Tom Hanks wiecznie żywy, Skazani na Shawshank, mój ulubiony film. Panie Tomku Hanksie, gratuluję! Okej, ostatnia polecana przez was piosenka, jak Księżniczka z księciem, Sylwii Grzeszczak, polski sztos. Naprawdę nie chcę, żeby to siedziało mi dzisiaj w głowie cały dzień, także jeżeli też tego nie chcecie, to zaraz będzie kawałek tej piosenki i możecie zatkać uszy teraz. Koniec.
Niech nasza bajka trwa. Chcę jak księżniczka z księciem.
Będziemy kończyć już ten hipsterski program, którego i tak nikt nie ogląda, bo Pączek go doszczętnie zrujnował. Możecie go oglądać tam codziennie o dziewiętnastej jak chcecie, ale nie polecam. I tyle. I na koniec moja piosenka, która mnie męczyła ostatnio. Buja! Radom, tutaj dzieje się dużo dziwnych rzeczy. Możesz tu spotkać słabców, no i dzieci.